Przyszła dziś nad ranem zima, rozłożyła biały płaszcz. Z mroźnym wichrem zatańczyła. Od dziś, wicherku, możesz wiać. My lubimy panią zimę, my lubimy śnieg i mróz. Każdy ma wesołą minę, każdy w czapce czeka już. My lubimy panią zimę, my lubimy śnieg i mróz. Każdy ma wesołą minę, każdy w czapce czeka już.
Mamy minę. No, uśmiechamy się!
Przyszła dziś nad ranem zima, rozłożyła biały płaszcz. Myszy nam pobudziła i zakazała sankom spać. My lubimy panią zimę, my lubimy śnieg i mróz. Każdy ma wesołą minę, każdy w czapce czeka już. My lubimy panią zimę, my lubimy śnieg i mróz. Każdy ma wesołą minę, każdy w czapce czeka już. Pani zima berło trzyma, w śniegu srebrzy się Muszyna. Dzieci z zimą za pan brat, piękny jest ten biały świat.
A my się tu zmieścimy w ogóle? Dobra!
Będę ja o śpiewał. Będą muzykanci nam przygrywać. Pomyślę o tobie, moim kochaniu, jak razem stoimy przy ołtarzu. Pomyślę o tobie, moim kochaniu, jak razem stoimy przy ołtarzu.
To jest tradycyjny jarmark świąteczny muszyński, gdzie wystawiane są różnego rodzaju prace, ale te prace, które są związane przede wszystkim ze świętami, czyli różnego rodzaju rękodzieło, ozdoby świąteczne, ozdoby choinkowe. Jak widać na rynku jest tych ozdób, tych stoisk dość dużo i jest też zainteresowanie właśnie tymi naszymi stoiskami. Niezależnie od tego prowadzimy program promocyjny Muszyny, prowadzi to telewizja TVN, która no przede wszystkim skoncentrowała się na tych produktach, które są niezwykle ważne dla rozwoju turystyki, dla funkcjonowania Muszyny. Chcemy pokazać Muszynę taką, jaka ona w rzeczywistości jest, czyli taką, która kultywuje tradycję, która ma wiele do zaoferowania, której oferta jest bardzo bogata i mam nadzieję, że po tym programie, który tutaj jest dzisiaj prezentowany, który dzisiaj jest w Muszynie, wiele osób zdecyduje się na przyjazd do Muszyny, a ja serdecznie zapraszam.
Hej, tam coraz wieczora, pod zieloną dębiną, piłem piwko, śpiewałem z ukochaną dziewczyną. Piłem piwko, śpiewałem z ukochaną dziewczyną. Wtem się burza zerwała, Biorą dębinę, dziewce głośno krzyknęło, ratuj Jasiu, bo zginę. Dziewce głośno krzyknęło, ratuj Jasiu, bo zginę. Oj, ty zginiesz, ty zginiesz, ty zginąć nie możesz. Ja cię na rączki wezmę, do łóżeczka położę. Ja cię na rączki wezmę, do łóżeczka położę. Już godzina 9 i zachodzi słoneczko. Mamcia się mnie pytała, gdzie żeś była, dzieweczko. Mamcia się mnie pytała, gdzie żeś była, dzieweczko.
Uśmiech. Uśmiech.
To teraz ja na chwileczkę jeszcze do Ewy. Ewa, złóżmy może Tak, jestem teraz reporterem MTV24.
O, reporter MTV24.
Chcieliśmy złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt.
Absolutnie. Uwielbiamy Muszynę, tą atmosferę, waszą dobrą energię. W związku z tym chcemy taką samą dobrą energię oddać Państwu. Życzyć wszystkiego cudownego, najcieplejszego. Kochajmy się.
Amen. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy, że możemy po raz kolejny tu być. Dziękujemy bardzo. My kochamy Państwa.
Mikołaju, jakie prezenty masz?
Oczywiście dla wszystkich grzecznych dzieci odpowiednie do stanu ich zachowania. Jeżeli dzieci są bardzo grzeczne, prezenty są bardzo bogate. Jeżeli dzieci są mniej grzeczne, prezenty są mniej bogate. Natomiast wszystkie dzieci mogą liczyć na rózgę, na okoliczność pamiętania, żeby się dobrze zachowywały. Oczywiście na muszyńskiej gościnnej ziemi dzieci są bardzo grzeczne, w związku z czym większość dzieci dostanie prezenty odpowiednie do swojego zachowania. Ale przypominam, że zgodnie z tradycją list do świętego Mikołaja należy napisać ręcznie i wysłać pocztą tradycyjną. W związku z czym należy to zrobić z odpowiednim wyprzedzeniem. Kto się zapomniał, niestety może się okazać, że prezentu nie dostanie.
A tylko dla dzieci, a dla dorosłych?
No z dorosłymi jest większy problem, bo dorośli są bardziej niegrzeczni niż dzieci, w związku z czym tych prezentów do rozdania jest troszkę mniej. Ale oczywiście wszyscy wierzymy, że zasługujemy na prezent i na nagrodę, więc należy list napisać.
A jak ty to robisz, że jesteś w tym samym czasie w wielu domach?
No, drodzy Państwo, święty Mikołaj, jak nazwa wskazuje, jest święty. W związku z czym, wykorzystując swoją nadzwyczajną moc, może się jednocześnie pojawiać w kilku miejscach. Ale oczywiście święty Mikołaj, jeden najświętszy jest na górze. Natomiast posiada mnóstwo pomocników, którzy też go wspomagają.
Oj, ty si wczera bol, ty si zasel żrati, ty si to ta To mi teraz vysvetlis. Powiedz, kde si včera bol, ty si zase ožratý. Ty si total ver amor, to mi teraz vysvetlis. Láska mám ťa rád, ja ťa milujem, ja ťa tak zbožňujem. Teraz mi neveríš, lebo mám vypité, ja si tancoveriem. Láska, mám ťa rád, ja ťa milujem, ja ťa tak zbožňujem. Teraz mi neveríš, lebo mám vypité, ja si tancoveriem. Powiedz, kde si včera bol, ty si zase ožratý. Ty si total ver amor, to mi teraz vysvetlíš. Powiedz, kde si včera bol, ty si zase ožratý. Ty si total ver amor, to mi teraz vysvetlíš. Láska, mám ťa rád, ja ťa milujem, ja ťa tak zbožňujem. Teraz mi neveríš, lebo mám vypité, ja si tancoveriem. Láska, mám ťa rád, ja ťa milujem, ja ťa tak zbožňujem. Teraz mi neveríš, lebo mám vypité, ja si tancoveriem.